Cześć, cześć, witajcie, z tej strony Anika. W dzisiejszym filmiku chciałabym Wam pokazać, jak sobie zrobić taki świąteczny bieżnik. Oczywiście nie musi to być świąteczny też bieżnik, ponieważ już zbliżają się święta, to ja postanowiłam zrobić sobie wersję świąteczną. Taki bieżnik można również zrobić sobie bez błyszczącej nitki. E, tutaj właśnie przygotowałam sobie sznureczek, z którego ja zrobiłam. To jest tak makrama właśnie, która jest, w, w którą ma wpleciona właśnie taką błyszczącą nić, ale również można sobie zrobić go ze zwykłego sznurka makrama na codzienny stół, nie wcale nie musi być też świąteczny. Ja zużyłam sobie sznurek makrama firmy Mila Druciarnia, dwa milimetry, długość dwieście metrów, dwieście pięćdziesiąt gram. Szydełko od czterech do sześciu milimetrów. Ja postanowiłam zrobić na szydełku cztery i pół milimetra. Żeby zrobić sobie bieżniczek taki jak ja, czyli około dwadzieścia pięć centymetrów tutaj szerokości i długości około dziewięćdziesiąt centymetrów, zużyłam niecałe tutaj dwa motki, tyle mi zostało właśnie z drugiego motka. E, oczywiście jeśli chodzi o wymiary, możecie sobie dowolnie wybierać jakie tylko chcecie, wystarczy sobie przerobić na początek próbkę, tak jak ja sobie tutaj przerobiłam, i dostosować sobie właśnie wielkość tego bieżnika i obrusika do Waszego stołu, do Waszych potrzeb. Również z tego wzoru warto sobie zrobić również podkładeczki, mniejsze, większe, naprawdę polecam. Jeśli właśnie chodzi o sam wzorek, wiem, że na tym właśnie błyszczącej nitce nie do końca widać w kamerce, natomiast ja tutaj sobie właśnie przygotowałam taką próbeczkę. Wzorek jest dosyć właśnie ciekawy, ponieważ tworzy nam tutaj takie falowania i tworzone są on tutaj w takich rzędach podwójnych. Nie jest to zbyt rozciągliwe, więc nie jest to taki typowo ściągaczowy wzór. I fajnie się też prezentuje na stole, bo jest to coś innego, jest w miarę też płaski, możemy położyć sobie po prostu na nim cokolwiek tylko chcemy, na pewno się tutaj nic nie przewróci. Tak wygląda właśnie w wersji bezbłyszczącej, może jest bardziej wyraźny ten wzór, natomiast w wersji błyszczącej <laughs> głównie właśnie błyszczy nam się tutaj ta niteczka. Słuchajcie, ja Wam pokażę po prostu na próbce, jak go zrobić, ponieważ tu głównie chodzi o to, żeby cały czas wykonywać w kółko ten sam wzór, tutaj się nic nie zmienia, dostosowujecie tylko sobie wielkość, długość, szerokość, jak tylko chcecie. Tak jak widzicie, można z tego zrobić nawet podkładkę sobie od kubeczek, bardzo fajny wzór. Także ja dzisiaj głównie skupiam się na wzorku, pokazuję Wam, jak go zrobić właśnie na tej próbce i jak sobie wykończyć dookoła bieżnik, a po prostu od Was zależy, jakiej wielkości, w jakich wymiarach sobie zrobicie. Ja tylko dodam, że on jest naprawdę fajny, jest grubiutki, a aczkolwiek też się właśnie nie zagina, nie plącze, więc warto sobie położyć taki bieżnik nawet na sam stół, czy też nawet właśnie pod biały obrusik. Kolorystyka nawet dowolna, wiem, że takie sznureczki są też w, w kolorystyce czerwonej, zielonej, białej, Kolorystyka przeróżna. E, także jeżeli Wam się podoba ten wzorek i chcielibyście sobie zrobić taki e, bieżniczek, czy też obrusik, czy podkładkę, to serdecznie Was zapraszam na filmik. I tak jak mówię, pokazuję go właśnie na tym, na tej, na tym sznureczku, w tym kolorku, żeby było łatwiej widać. Także już zapraszam. Zaczniemy sobie od zrobienia pętelki podstawowej, czyli bierzemy sobie nasz sznureczek, robimy pętelkę, zaciskamy i zrobimy sobie kilka oczek łańcuszka. Ja przerobię sobie tutaj z Wami próbkę. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Na przykład dwanaście oczek. E, oczywiście robimy jeszcze jedno dodatkowe, które będzie tylko oczkiem brzegowym, nie wliczonym do wzoru. Następnie odwracamy sobie naszą robótkę i będziemy sobie robić e, oczka ścisłe z narzutem, czyli robimy narzut, wbijamy się w drugą pętelkę od łańcuszka, czyli to pierwsze oczko pomijamy, wbijamy się w drugą i będziemy sobie pracować tutaj na środkowej pętelce. Ona jest tutaj z tyłu łańcuszka, wówczas stworzy nam się taka ładna krawędź. Czyli tak, przeciągamy sobie i od razu przeciągamy przez dwa. I znowu narzut, wbijamy się w pętelkę, przeciągamy szydełko i przeciągamy przez dwa. Narzut, wbijamy się i przeciągamy. I tak sobie robimy przez cały czas. Staramy się też w miarę to robić luźno, żeby sobie właśnie nie zaciskać zbytnio tych oczek i łatwo, żeby nam było łatwo się po prostu wbić. Czyli tak, ja cały czas przerabiam sobie oczka ścisłe z narzutem w ten sposób i zostało mi jeszcze dwa oczka i jeszcze jedno. I dzięki temu, że przerabialiśmy w środkową pętelkę, z tej strony powstanie nam tutaj taki ładny łańcuszek, już ładna krawędź do naszego bieżniczka. Następnie oczywiście znowu robimy oczko do góry, czyli za każdym razem, kiedy kończymy rząd, robimy oczko do góry, odwracamy robótkę. Odwracamy zawsze tak samo, czyli jeżeli odwracacie sobie w ten sposób, to w ten. Jeżeli nauczyliście się w drugi w ten sposób, to w ten. Jest to ważne, ponieważ tutaj właśnie tworzymy krawędź, więc jeżeli zaczniemy odwracać w różny sposób przy różnych właśnie rzędach, to będzie widać i może nas to razić. Jesteśmy teraz tutaj na tej stronie. Znowu będziemy sobie robić oczka ścisłe nawijane, ale tym razem będziemy się wbijać w pętelkę tak zwaną przednią albo środkową, w zależności jak tutaj popatrzycie. Czyli tak, standardowo tu jest nasze oczko, które ma tutaj dwie pętelki i tu jest dodatkowa taka trzecia włóczka, której nie będziemy brać pod uwagę. Teraz tak, my będziemy się wbijać w to oczko, czyli tak zwane przednie oczko, e, aczkolwiek żeby nie pomylić tutaj z tym przednim oczkiem. Czyli tak, robimy sobie narzut, I od razu wbijamy się od dołu tutaj, tylko w to jedno oczko, czyli z tyłu pozostaje nam pętelka. Wbijamy się, przekładamy i przekładamy przez dwa, czyli cały czas oczko ścisłe, z tym, że właśnie wbijane w tą pętelkę. Dzięki temu powstaje nam taki właśnie ciekawy wzorek. Ja przerobię tutaj kilka rzędów, wbijając się cały czas w tą samą pętelkę z przodu. Po czym poznać, że dobrze robimy? Powstaje nam tu taki ładny znaczek takiej fali i z tyłu również mamy tutaj właśnie to niezahaczone oczko, czyli robimy tak zwane przednie albo środkowe, w zależności właśnie jak, jak to tutaj u Was widać. Czyli tak, ja sobie przerabiam cały czas tak samo i tutaj też właśnie ważne jest, żeby to oczko wyciągać, żeby ono nie było zbyt sztywne, bo później będzie nam się gorzej wbijało, czyli luźno, nie zaciągać, żeby się robótka też nie zwężała. A przez to, że się wbijamy też tutaj w to przednie oczko, gorzej się tutaj wbija i na pewno będzie ciężej, ale da się zrobić. Na końcu można sobie podważyć tutaj to oczko ostatnie mniejszym szydełkiem, żeby po prostu było widać. Oczywiście na końcu robimy sobie całe oczko, czyli muszą być dwie pętelki i dopiero przekładamy sobie wszystkie nasze włóczki. To jest pierwszy rząd, tak już właśnie widać. I teraz znowu robimy sobie oczko do góry i znowu w ten sam sposób przekładamy i robimy sobie dalej. Wzór jest cały czas taki sam, z tym, że trzeba się pilnować, ponieważ tutaj to przednie oczko może nam się mylić, bo w trakcie robienia robótka się tutaj może nam tutaj zawijać w tą stronę i żeby się nie pomylić, musimy cały czas właśnie pilnować i patrzeć, jak powstaje wzór. Czyli robimy tak, znowu narzut i znowu wbijamy się w tą przednią pętelkę tutaj. Cały czas tak samo, wzór, czy prawa, czy lewa strona jest tak naprawdę dwustronna, więc nie musimy pilnować wzoru, musimy jedynie pilnować, gdzie się właśnie wbić. Czyli tak, ja się wbijam w przednią, cały czas tu w przednią. Będzie to też widać, że robimy dobrze, bo w pewnym momencie po prostu wzór będzie się dobrze układał. Jeżeli zacznie się nam coś źle układać, to znaczy, że właśnie się źle wbija. Ja chcę przerobić właśnie kilka rzędów, żeby pokazać Wam, jak to tutaj odróżnić. Czyli cały czas sobie tutaj w środkową wbijam się. I tak jak widzicie, już właśnie powstają nam tutaj te pierwsze takie fale. Tu. Jeżeli byśmy się zaczęli wbijać w tylną pętelkę, zrobi nam się taki warkocz. Jeżeli tutaj w przednią, <laughs> totalnie niczego nie będzie. Więc po prostu ta przednia pętelka wyznacza nam kolejność tutaj wzoru, więc od razu będzie po prostu widać, czy dobrze się wbiliśmy. Oczywiście pamiętajcie, zawsze wbijacie też w to ostatnie oczko.
Całe tutaj, ono tutaj jest, żeby nie zapomnieć. I mamy już zrobiony sobie kolejny rządek i przechodzimy do następnego, czyli oczko do góry, odwracamy robótkę. Jak widzicie, przy odwracaniu tworzy mi się tutaj taka sama krawędź, przez to właśnie, że odwracam ciągle w jednym kierunku. I znowu, słuchajcie, tak samo, czyli tak, jesteśmy tutaj, z góry tak naprawdę widać, gdzie jest całe oczko. Tu mam całe oczko. Trzeba sobie dobrze odwrócić robótkę, żeby się nie pomylić, że to nie są wasze oczka tutaj łańcuszka. Absolutnie, oczko łańcuszka jest tutaj. Jak popatrzycie sobie z tej strony, z tyłu i dopiero wtedy wyznaczamy sobie to przednie oczko, czyli tutaj jest nasze przednie oczko. W ten sposób. I cały czas sobie przerabiamy. Wzór naprawdę bardzo prosty, jedynie trzeba pamiętać, <laughs> żeby po prostu dobrze sobie wyszukać tej przedniej pętelki. I tak naprawdę mówię, a ładnie to już będzie wyglądać. Tworzyć się nam za każdym razem po przerobieniu tej przedniej pętelki takie ładne falki. Ja celowo pokazuję Wam tutaj właśnie na innym sznurku, sznurku właśnie niebłyszczącym, żeby to ładniej wyglądało, bo na błyszczącym w kamerce mi się niestety odbija światło i może to po prostu inaczej wyglądać. Czyli tak, tu znowu tak samo przednia pętelka i tu przednia. I na końcu oczywiście, jeżeli macie zbytnio zaciśnięte oczko, trzeba sobie po prostu pomóc mniejszym szydełkiem je wyciągnąć w ten sposób i przerobić sobie zwyczajnie dwie pętelki. I już mamy kolejny rządek, tak jak widzicie, właśnie tutaj mamy pierwsze takie falki, tutaj z tyłu tak samo się zaczną zaraz układać. E, to jest, słuchajcie, cały wzór, jeśli <laughs> chodzi właśnie o ten bieżniczek. E, naprawdę bardzo prosty, bardzo fajnie się go robi, e, ładnie wygląda, dosyć inaczej, więc naprawdę <laughs> zachęcam sobie zrobić bieżniczek w tym wzorku. Ja już sobie przerobiłam swój, no już prawie na końcu jestem, więc pokażę Wam, jak sobie jeszcze można dookoła wykończyć, żeby te krawędzie ładnie wyglądały. Ja już mam przerobiony swój bieżniczek, już moja docelowa szerokość i długość tak się mniej więcej prezentuje. I jeszcze Wam właśnie chciałam pokazać, jak sobie wykończyć dookoła te krawędzie. Tutaj mam początkowy sznureczek i zatrzymuję się z tej strony. W zasadzie wzór jest dwustronny, więc tak naprawdę od Was zależy, z której strony chcecie go sobie położyć. Ja tak naprawdę, jeżeli chodzi jeszcze o łączenie włóczek, tego nie powiedziałam, ja sobie po prostu łączę w ten sposób, że przekładam kolejną i mam tutaj sznureczki jeszcze niezawiązane, ponieważ nie będę robiła żadnych tutaj supełków. Chcę po prostu je sobie szydełkiem poprzeciągać wzdłuż wzorku, między innymi dlatego, żebym właśnie nie miała takiej twardego tutaj supełka i żebym mogła też wzór używać dwustronnie. O co chodzi jeszcze właśnie z z tym przekładaniem. Ja jeszcze Wam pokażę, jak sobie właśnie ja dołączam sznureczek. To już Wam pokazuję. Czyli tak, mam już przerobioną tą moją próbeczkę. Tak wygląda właśnie po przerobieniu sobie kilka tutaj rzędów. Tak jak widzicie, właśnie podwójne takie falki się tworzą. I teraz o co chodzi z dołożeniem sznurka? Wiadomo, możecie sobie, jeżeli Wam się już kończy motek, um, doszyć tak naprawdę te dwa boczki, ale będzie ciężko, no bo to jest po prostu um, malutkie, żeby tutaj razem to złączyć. Ja jednak wolę, żeby bieżnik był dwustronny, więc tak jak mówiłam, będę sobie przekładała e, po prostu te sznureczki tak między wzorkiem. Natomiast jeżeli kończy Wam się już tutaj właśnie sznurek, <laughs> nie włóczka, to robimy w ten sposób, że robimy narzut, wbijamy się tu, gdzie mielibyśmy się wbić, ale ja sobie wezmę ten sznureczek, żeby Wam pokazać, przekładamy sobie już nowy tutaj motek, nową włóczkę, nowy sznurek, co ja z tą włóczką mam. I tak, i w ten sposób będzie właśnie wyglądało to przełożenie. I później pracujemy sobie już po prostu na tym wzorku. Ja specjalnie tutaj włączyłam sobie dwa kolorki, żeby Wam pokazać, jak to właśnie będzie wyglądać. Oczywiście nawet można sobie taki bieżnik zrobić dwukolorowy, czemu nie? Też może fajnie wyglądać. I tak po prostu robię, że na końcu właśnie mam te dwa sznureczki. I ja później nie robię tutaj właśnie supełka, choć możecie zrobić, ale nie chcę, żeby go było po prostu widać. Będę starała się pomiędzy tutaj, pomiędzy wzorki przepleść tutaj te sznureczki, wpleść aż tutaj gdzieś mniej więcej do końca i na końcu po prostu e, odciąć nadmiar sznureczka. Po prostu będę go chowała bardziej niż zawiązywała supełki. Ok, tak wygląda u mnie łączenie. To jeszcze obiecałam wykończenie dookoła. Czyli tak, jestem na jednej e, z krawędzi, na jednym rogu. Tak jak e, mówiłam, wszystko jedno tak naprawdę, na której skończycie, czy prawa, czy lewa strona, bo to po prostu ten wzór jest dwustronny i naprawdę nie widać, e, że coś tutaj trzeba uznać za prawą czy za lewą. E, teraz tak, jeśli chodzi o to wykończenie, ono oczywiście nie jest konieczne, e, natomiast uważam, że troszeczkę ustabilizuje ten bieżnik, ponieważ ono może troszeczkę się rozszerzyć tutaj przy brzegach, więc żeby po prostu ładnie sobie go wyrównać, warto sobie taką krawędź zrobić. Czyli tak, kończymy gdzieś na rogu, robię sobie dodatkowe oczko ścisłe i teraz wyszukuję sobie tutaj takiej pętelki. Akurat z tej strony, gdzie ja się tutaj zatrzymałam, jest taka pętelka. W zależności, gdzie Wy się tutaj zatrzymacie, możecie sobie wybrać inną pętelkę. Może to być na przykład z tej strony, jeżeli będziecie, taka pętelka. Ja jestem akurat przy tej, zrobię dookoła i pokażę Wam właśnie, jak będzie to z drugiej strony wyglądało. I tutaj przy tej mam takie dodatkowe oczko, które właśnie było do zakręcania, takie dodatkowe boczne oczko i właśnie w to oczko będę się teraz wbijała i przekładała sobie luźno oczko ścisłe. Naprawdę luźno, nie zaciskając też zbyt mocno. Czyli tak, wyszukuję całe to oczko Przekładam sobie szydełko. Ja sobie wzięłam troszeczkę mniejsze szydełko, żeby mi się lepiej wbijało. Wzięłam sobie cztery milimetry i robię sobie dalej. Cały czas przekładając się, przebijając szydełko przez to oczko, starając się właśnie w miarę też luźno to robić. W ten sposób, żeby było w miarę jednakowo. Jeżeli uznacie, że jest to zbyt gęsto, można się oczywiście wbić częściej, można jeszcze wyszukać dodatkowej pętelki. To tak naprawdę nie ma znaczenia. To zależy od Was po prostu, jak Wam wizualnie tutaj pasuje. Ja sobie to po prostu w ten sposób wykończę. Jeśli chodzi właśnie o tą stronę, powstanie mi takie dosyć duże oczko, a z tej strony po prostu taka krawędź również uważam, że fajna i nie wymagająca nawet wykończenia, wręcz nawet e, fajniejsza <laughs> niż tutaj było. Czyli tak, ja sobie przerobię tutaj tą część dookoła, zatrzymam się przy tym, przy tym rogu i pokażę Wam, co dalej. I jestem już na końcu, tak u mnie właśnie wygląda wykończenie takimi dosyć właśnie szerokimi, dużymi oczkami. Możecie zrobić również takie mniejsze, wbijając się częściej. Ja sobie tak zostawiam. Oczywiście na końcu robimy dalej, czyli tak, wbijamy się już w to oczko tutaj, które było z naszej tej krawędzi i przekładamy sobie tak samo. E, teraz ja sobie zmienię szydełko na mniejsze, ponieważ mam tu dosyć właśnie mm, oczka małe, zaciśnięte i dalej będę również przerabiała, wbijając się już w te same tutaj oczka, oczkami ścisłymi. Czyli tak, już sobie biorę całe oczko składające się właśnie z przedniej i z tylnej pętelki. Tutaj ta krawędź była ładniejsza, więc przerabiam sobie tutaj dookoła cały czas łańcuszkiem, a zarówno właśnie tutaj z tej krawędzi, jak i z drugiej będę przerabiała sobie dookoła takim łańcuszkiem. Czyli tak, ja sobie tutaj przerobię i pokażę Wam jeszcze tą drugą krawędź. I przerobiłam sobie całą tą jedną krawędź i jestem teraz z drugiej krawędzi, tutaj z drugiej strony, gdzie właśnie tutaj mam tą krótszą krawędź. I również tutaj będę starała się właśnie zrobić łańcuszek poprzez wbijanie się w poszczególne tutaj e, niteczki. Czyli tak, robię sobie dodatkowe oczko, żeby właśnie tutaj sobie zaokrąglić. I tutaj e, prawdopodobnie, może najbardziej prawdopodobnie będzie wbijanie się tu na przykład w tą pętelkę, która tutaj właśnie widać. I tak samo będę starała się robić to luźno, czyli w pojedynczą tutaj tą pętelkę, ponieważ właśnie tutaj z tej krawędzi nie mam tego oczka, ona jest z tej strony. Tutaj jest e, tylko takie przejście. Więc wbijając się właśnie w tą tutaj ten sznureczek, stworzę sobie dodatkową taką ładniejszą krawędź. Czyli tak naprawdę tylko w ten sznureczek, o, w ten sposób, widzicie, jest, a, też ładnie wychodzi. Ta krawędź właśnie z tyłu też ładnie tutaj się prezentuje. A, czyli wystarczy po prostu wbić się w tą tutaj wystającą niteczkę, włóczkę, <laughs> sznurek.
E, ok, czyli tak, pętelkę. Robię sobie tak dookoła, starając się robić takie właśnie większe oczka. Dzięki temu ta krawędź też troszeczkę mi się tak zawęzi, jeżeli wyszła właśnie troszeczkę szersza niż cała reszta. Mówię, przerobienie takim łańcuszkiem tak naprawdę też ustabilizuje trochę ten bieżnik, on się nam nie będzie tak naciągał. W ten sposób cały czas dookoła, dosyć luźne, duże oczka. I tak naprawdę zostanie nam jeszcze tylko tak łatwiejsza krawędź, w której mamy już nasze oczko i bieżnik będzie gotowy. Ja już tutaj przerobię sobie z Wami w ten sposób. Tutaj sobie przerobiłam większym szydełkiem, natomiast już tą krawędź tutaj przerobię sobie mniejszym szydełkiem. E, czyli znowu wyszukujemy sobie, gdzie mamy właśnie tutaj nasze oczka. Z tej strony mam tutaj ładne oczka, więc tak samo już tutaj się wbiję w oczko i będę przerabiała cały czas tutaj dookoła tak samo oczka ścisłe, wbijając się w dwie pętelki dookoła. W ten sposób. Ja sobie przerobię dookoła i jeszcze Wam pokażę, jak zakończyć. I gdy zrobimy sobie już dookoła, mniej więcej właśnie w tym miejscu, gdzie zaczynaliśmy, przeciągniemy sobie tą pętelkę. Czyli tak, wbijemy się tutaj w następne oczko tej strony całym szydełkiem, a tą pętelkę tutaj przeciągniemy sobie jak gdyby pod, zaciskając w ten sposób, żeby właśnie to łączenie było jak najmniej widoczne, a tutaj zaciśniemy sobie oczkiem ścisłym. Jest to w miarę fajne łączenie, niewidoczne. Oczywiście tą włóczkę, znaczy ten <laughs> sznurek tutaj wystający, po prostu sobie trzeba poprzeplatać pomiędzy tutaj wzorek, tak żeby po prostu można było go ukryć, żeby nie było tutaj go widać. Na różne po prostu sposoby i tak samo będę starała się właśnie ukryć sznureczki z łączenia. E, słuchajcie, no w zasadzie to by było tyle. Nasz bieżniczek już gotowy. Mam nadzieję, że sobie taki zrobicie, że Wam się podobał. E, proszę napiszcie w komentarzach, czy chcecie takie filmiki, czy Wam się po prostu podobają takie świąteczne ozdóbki. E, a ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie, za Wasze subskrypcje, za lajki i za przemiłe komentarze. No to do zobaczenia wkrótce w następnym filmiku.